Siemanko, nazywam się Arci, a ze mną jest.
Pandunia Games.
I jak coś podam jej, jej kanał w opisie będzie.
I zapowiadam od razu serię Simsów trzy.
Zapowiada serię Simsów trzy.
No.
No. I gramy dzisiaj w Surve, Fewe, Fewe, Wel.
O kurde. I ja zaraz wygram.
Mm, mhm. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Albo przegram.
No zobaczymy.
No mam dwadzieścia trzy i dwadzieścia trzy z tym zielonym.
Mhm. Mm,
O, wy, wyszedł jeden.
a z dwóch. My się tylko zosta- My tylko zostaliśmy.
A!
Oh my god! Mm, nie, nie.
Co to jest? Gumka! A!
Nie weźmie z niej.
Gumkę! He, he!
Nie!
Co to siebie się rozwaliłeś?
No bo zanim e, używać gumki, to ja się walę o siebie.
O, jesteśmy sami tylko.
Mm, wcale tego nie powiedziałam przed chwilą. Jakbyś mnie słuchała.
<laughs> E, co to ma być?
Nic. Dobra, jestem po przerwie, bo ktoś do mnie przyszedł i musiała chwilę e, zrobić przerwę i jak widać tutaj Pandunia wygrała.
Zrobisz przerwę?
A po co?
Bo ja wychodzę na chwilę.
Dobra, to robię przerwę i jest jeszcze raz, bo moja koleżanka musi iść. Dobra, już więcej nie robię przerw i jak widać moja koleżanka ma ze dwu, więc... Dobra.
Okej, rób już.
No dobra, i tak już zacząłem, więc... E, Jula jest... No co? Jula wróciła i tyle. Dobra, i czeka. A dobra, zaczynamy, ale to...
Ale będzie mała arena.
No, nie, duża.
Uuu.
Patrz.
A to jest duża?
O, a, nic nie mówiłem.
<laughs> Wycofamy zdanie.
E, o czym my mówiliśmy?
Czemu ktoś nas ogląda?
Bo jest boczuchem. <laughs>
Dziwnie to zabrzmiało.
No cóż. Tak robił Trynkiewicz.
<laughs> Co za dźwięki?
Mam <laughs> ten... Padackę.
Depresję.
Mam padackę. Mam padackę.
Nie. No nie zacinaj mnie, nie zacinaj. Jak ty przeze mnie przeleciałeś?
LOL! LOL!
I jako gruba
Jestem lew... Ja...
No kto nas ogląda, kurna?
Jakaś Magda i Rose.
sto pięćdziesiąt sześć. Umorz.
<laughs> Ale śmieszny jest, ale ubawiłem się.
Mm.
Ma, a mam śmiecha.
Artur mnie nie lubi, więc wychodzę zaraz z tego nagrywania.
Mhm.
I czemu on ciągle ginie?
To pie- bo mam lagi! Bo nagrywam przez ciebie, bo ty nie możesz nagrać, bo masz przerwę świąteczną, a ja nie mam.
Aha. Mm, ale też bym mogła nagrać przecież.
Albo nie, dobra, ja też będę miał przerwę świąteczną. W sumie? No dobra. Nie, nie, nie.
Ale szkoda, że nie jestem taka jak McKenny, ten Games, on dwadzieścia subów chyba. A też bym tyle chciała.
A wiesz co ja bym chciał? Być, naj, być najlepszym youtuberem na świecie, ale najlepszym youtuberem na świecie wiesz kto jest?
Eee, nie.
Ściu. Albo... Nie, sorry. E, kto, je, kto są najlepszymi youtuberami, czyli S K K M, Jaś, Ściu, e, Pip.
Nie.
Tak.
Nie, bo PewDiePie, bo on ma dwadzieścia coś milionów subów. Albo dziesięć.
Ha. Jest! Pierwszy raz! Nie, nie umarłem, a ja już umarłem osiem razy.
<laughs> Ja, ja raz.
Nie? Nie! No dobra!
Piłeczki. No nie sobie.
Dobra, a ja robię... A jak teraz wygrasz, to ja robię przerwę i idziemy na inną grę, okej?
No, no i
Dobra, jeśli będzie.
jej.
Będziemy mieć dzieci.
Dobra. Drugi raz ginęłam od ciebie. I wygram.
Przynajmniej drogi. Mhm.
Teraz.
Zobaczymy, hmm, zobaczymy, wiesz.
Ostatni punkt mi brakuje.
No, no.
Wolno.
Nie! <laughs> Jest! Jest, udało
Ja jakaś ślepaczka, kaczka jestem chyba.
się. Kaczka, kaczka. Jestem kaczka dziwacka.
Hmm?
No, kaczka dziwacka. Pamiętam.
Ty jesteś gaczka, gubaczka.
LOL, myślałam, że przeleciałam takie o mój.
Wygrałam, dziękuję, dziękuję.
Dobra, robię przerwę, widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już po przerwie i gramy w Live. Ze mną jest nadal Jula.
Dobra, i na, na co bijemy?
Czekaj. Ale wiesz, że można przesuwać te areny.
Tak, wiem. Czyli jak się przesuwało je?
No te strzałki są przy tym Live Serengeti, te duże napis. Takie strzałki.
No i to zjedz na, zje, zjedz na sam dół.
Ym, Okej.
I masz tam od head dwanaście?
Mam.
No to bijaj.
Ale czemu sami mamy być?
Bo to będzie i tak bez sensu. Bo i tak zaraz nas zabiją.
No w sumie.
O, widzę cię. Kim jesteś?
Małpo.
A ja też.
Gdzie jest?
Za tobą.
Czekaj, jak inni sobie robili, że na duży ekran mieli? Bo ja nie, bo ja nie chcę takiego małego.
No to kliknij E prawym chyba? I don't know, nie wiem już.
Ale prawym biegnę.
Ja też. No to nie wiem. Patrz, zaznaczam swoje terytorium.
A ja chcę być czymś innym.
No to idę po te tam, totem.
Chodź.
Tam jest totem słonia. Dawaj, będziemy słoniami.
Ale ja nie chcę być słoniem. Ja chcę być lwem. A ty jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Bo ja dziewczyną.
No chłopakiem jest.
A jestem dziewczyną czy chłopakiem?
Aaa, no jesteś dziewczyną chyba. <laughs> Aaaa!
Ej, to to chyba, chodź tu. Bo znalazłam chyba.
Mm, dada.
<laughs> No wiesz, się zmieniaj.
Mm, dada. Już.
Okej, szukamy góry. Chodź tam, gdzie byliśmy. Nie chcę być słoniem. I będziemy, ale nie zrobimy tego serii, tylko góra dwa odcinki, tak?
Mhm. Hej ty w ogóle. A tam.
No na górze jest.
Ja widzę drugą. Kurde, nie wyłączyłem nadal tego. Te, streama, ale dobra, ale.
<laughs>
<laughs> Przerwa. Dobra, jestem już po przerwie, wyłączyłem tego streama. Dobra, to na którą bijemy?
Mamy sojusza.
Dobra.
Od H cztery, no.
Dobra.
I chodź na tą górę tych lwów. O, jest jakiś lew. Dziewczyny.
Jesteś?
No, ale jestem małpą.
To mi pisze.
Mięso! Zajmuję i uciekam. A!
I czemu mnie wywaliło?
No bo coś, no serio?
No nie jestem małpą, nie, proszę.
Ja też jestem małpką.
Ale ja nie lubię małp. W ogóle nie lubię żadnych małp.
A ja... Sioma! Ona wola, woli być wilkiem albo...
Ej, to gramy w live zwykłe?
Dobra.
To czekaj. To cięcie.
Dobra.
Na head pięć.
Dobra, ja już jestem i stójcie, tylko zmienię mój nick.
A jestem króliczkiem. I chodź na head pięć chyba.
Head pięć?
No.
Powiedziałem forest ileś.
O.
Ej, dobra, to wejdź jeszcze raz.
Dobra, ale na co?
No, no, na innym serwer.
Na jaki?
E, może head dwa.
Head dwa?
Head dwa.
Jestem!
A jestem...
O hej!
A gdzie?
Jesteśmy króliczkami, ja poszukam wilka, bo ja nie lubię króliczków.
Ja też...
Nie, to jest zając! Jezu, jaki szybki. A ja wolę wilki.
Kurde, nie widzę cię. Mięcho!
A, i jak ktoś ogląda Artura, piszcie swoje ulubione zwierzęta. Ja mam wilka. Ty?
Jak ktoś to ogląda, to zapraszam i piszcie mi ten. Piszcie pytania albo wyzwania.
No.
I bo ja będę... U Julii też, bo może zrobi e, ten zapytanie.
Nie, nie zrobię. Nie pokażę twarzy.
No to... No to kurde, wiesz co, załóż maskę taką, taką, e, e, taką wielkie oczy e, i ten, i tam napisaj taką minę, taką e, z języczkiem i takie siemanko.
Na co? O, znalazłam wilka.
Stój, czekaj.
Ty bądź liskiem. Ej, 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 nie, nie bij mnie. No nie zabij.
Serio?
Nie śmiej się, no.
Nie śmieję się. Zabiję tego, który cię zabił.
Nie.
A ten mnie zabił.
No to wiem. Gdzie ty jesteś?
Na head dwa.
No ale nie widzę cię. Gdzie ty jesteś?
Kurde, jestem chłopakiem. Znaczy dziewczyną, oh my god.
<laughs>
Ja jestem teraz sarną. Nie, misiem. Misiem koalą. <laughs>
Koala, koala, koala.
Ej, czekaj, jestem za tobą.
Szybko, szybko, zanim mnie zjedzą.
Lisek.
Ciekawe, czy można mieć w tej grze dzieci.
Można. Jako wilk, jako wszystko.
No to stoi, wygłasy cię.
Przecież ty jesteś kobietą.
On... <laughs> Jestem, jest, jestem, jestem lesbijką i ja.
Lesby! I ty też.
Lesbijką jesteśmy. Lesbijkami.
Ale te wilki dziwnie biegają. W realu ładnie biegają.
A co, widziałeś kiedy realu?
No zły pot!
Co, zjadły cię?
Albo... Nie.
Jestem teraz iluminatem?
Ze Nie, bo ja kocham wilki, wilki to moje drugie... To moja dusza. O. <laughs> Trochę religii nie zaszkodzi.
Mm. Stój, ja tu za... E, tutaj ten, e, ten, zaznaczam teren.
Mm, dobra.
Ten. Kurde, jak Michael Jackson, patrz. Ten, ten, ten. Ej, serio, jak Michael Jackson. Ej, patrz. Tem, tem. Stój, włączę piosenkę do tego. Przerwie i coś mi nie pykło z nagraniem, więc...
No chyba dwa.
No dobra, wiem.
<laughs>
No znowu jestem. O. Jestem niedźwiedziem.
Jesteś? A, co mnie bije?
I na...
Wilk. No, czemu mnie ciągle wywala? Co to ma być?
<clears throat>
Co? Czemu jesteś...
Stójcie!
Ma... Czemu masz szary nick?
Ej. Stój, bo ktoś do mnie przyszedł. Robię z psa. Pa... Dobra, jestem już po przerwie, bo ktoś przyszedł.
A ile to już minut trwa?
Dopiero jakieś trzynaście. Ciągle robię pauzy. Kim jesteś?
Wilkiem. I zaraz mnie zjedzą pewnie.
No nie, bo... Ratuję cię!
No już biegnie do mnie, no.
Cicho, idę! Być cicho, ja idę.
Hej, pani! Masz problem?
No, mam.
Nie, on poszedł się napić wody.
E, głupi! Tam.
O mięso!
Uważaj.
Ej!
O, to ty, okej. A! A, umieram!
Zjem cię, ty głupi króliku. Ej, czemu wilki brzmią jak owce?
Chyba jak...
Kurde, pić szybko!
Nie wiem.
Szybko, bo umieram z pragnienia!
Chodź już.
Ale szło.
No nie bij mnie.
To nie moja wina! Umarłem!
Serio?
No, bo mnie zabił.
Głupi królik. Dlatego nie lubię zająców.
To jest zając, a nie królik.
No powiedziałem zając.
Nie, powiedziałem najpierw królik, a później zając. Zdecyduj się, kobieto.
<laughs> No i... No Flash, zostaw mnie, no!
Zabił, zabił się Flash?
Czego? Nie.
To ja idę, stój. Ja mu łapkami moimi.
Czemu ktoś się nazwał Nicki Minaj?
No stój, bo ja tutaj pływam pieskiem. Ratuję cię. O mnie nie!
A to jest dar.
Tak mnie zabił.
<laughs> Sorry. Mięso, mięso, mięso. Mięso, mięso, mięso.
Jak to słyszę w, w tle muzy muzy muzykę, to znaczy, że
Czemu mnie nikt nie lubi?
ja cię lubię.
Ale styk na serwie i ciebie.
Nie lubię cię. Stój, czekaj! Tylko czekaj, jeszcze cię pogłaskać, stój.
Nie! Nie lubisz mnie, to ja ciebie też.
No lubię cię.
On mówi, że nie.
No żartowałem.
Ja chcę żreć. Mogę cię zjeść?
Tak, mhm, chora. Nie lubię.
No ale umrę zaraz z jedzenia.
No dobra, jedź mnie.
No ale gdzie ty jesteś?
Tu.
No to...
Nie podam się bez wa- O kurde! To nie mi się zacięło z klawiaturą. Nie, nie!
No daj mi cię zjeść!
Nie no.
No proszę, umrę z głodu!
No to umrzyj, ja...
Może cię zjem!
Nie, nie jest.
No weź nie!
Nie bij mnie!
A mało mięsa dałeś.
No już... Nie!
<laughs>
Ale śmieszne.
Jakiegoś niedźwiedzia ja potrzebuję. Same króliki tutaj są.
Ej, jestem głodny, dasz mi trochę jedzenia?
O, tutaj widzę już, już znalazłam chyba liska. To go zjem.
O, siemanko, moje pokarmy. Witam. O kurde, jestem wilkiem. Jej! Tylko jestem damą.
One ciągle. On się nic nie dzieje.
Gdzie ty jesteś?
No uciekłam od ciebie. <laughs>
No ja jestem wilkiem.
Ale ja nikogo nie widzę. Ty też nikogo nie widzisz?
Bo jesteś za na... A jesteś na H dwa?
No.
Ale się nie widać, bo jesteś chyba za daleko.
No Jezu! Czekaj, może dam ją jutro. Ej, gramy w coś innego. Bo to jest...
A może skończymy już ten odcinek?
No to skończ.
Dobra, i już kończymy odcinek, więc z, e, dajcie subskrypcję mi i Julii, więc dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, więc na razie i cześć.
Bye.
Powiedz pa.
Pa. Bye, bye.
Pa, bye, bye.